Mamo, co to tam jest? Kiedy wróciłam z córką z domu moich rodziców, przed wejściem do domu zobaczyłyśmy stosy worków na śmieci. Gdy podeszłyśmy bliżej, zdałam sobie sprawę, że te worki zawierały moje córki i moje rzeczy, niedbale zapakowane, jakby były prawdziwymi śmieciami. Zdezorientowany wykrzyknąłem. Co to jest? Dlaczego to się dzieje? Moja córka ze łzami w oczach wyciągnęła z jednej z toreb swoje ukochane plus zwierzątko i mocno je przytuliła. Sfrustrowany pomaszerowałem w stronę wejścia, by odkryć, że zamki zostały zmienione, gdy nas nie było. Stało się jasne, że stały za tym moja teściowa i szwagierka. Dzwonienie do drzwi i kilkukrotne pukanie nie przyniosło żadnej odpowiedzi. Co to jest? Czy to nie straszne? Mruknąłem. Po bliższym przyjrzeniu się, na jednym z worków na śmieci widniał napis: Pasożyty znikają i nigdy nie wracają. Wzbierał we mnie gniew i nie mogłem powstrzymać się od wyrażenia swojej frustracji na głos. Prawdziwymi pasożytami jesteście wy, mruknąłem. To było najgorsze traktowanie, jakie kiedykolwiek otrzymałam od moich teściów w ciągu piętnastu lat. Nie tylko ja, ale także moja córka czuła się w ten sposób nie do zniesienia. Moi pacjenci byli wyczerpani i kipieli ze złości. Załadowałem nasze rzeczy do samochodu i wróciliśmy do domu moich rodziców. Nigdy więcej nie wrócę do tego domu, oświadczyłam. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć, co stanie się z pasożytami, gdy ich żywiciel odejdzie. Mam na imię Sara. Obecnie mam czterdzieści trzy lata. Mieszkam z mężem, córką, matką i siostrą męża. Nie mogę powiedzieć, że żyjemy szczęśliwie. Problem leży w mojej teściowej i szwagierce Diane. Nie lubią mnie i ignorują od ponad dziesięciu lat. W miarę jak moja córka, Tracy, dorastała, coraz mniej mi to przeszkadzało. Pracuję głównie jako osobisty konsultant. Zaczynałam jako wróżka, ale gdy mój blog stał się popularny, zaczęłam otrzymywać więcej konsultacji na temat przyciągania klientów, co doprowadziło do mojej obecnej pracy. Mojego męża, Kentę. Poznałam przez znajomego, kiedy szkoliłam się na wróżkę. Jestem konsultantką w firmie farmaceutycznej, a także zajmuję się marketingiem afiliacyjnym jako pracą dodatkową, która w końcu zaczyna się rozwijać. Kent udzielił mi entuzjastycznych porad na temat przyciągania klientów, gdy wyraziłem swoje zmagania z wróżeniem. Przyciągnięci jego życzliwością, zaczęliśmy się spotykać i pobraliśmy się rok później. W tamtym czasie nasze dochody nie były duże, ale Kent zawsze mnie wspierał. Cieszę się, że poślubiłam Kentę. Naprawdę tak się czułam. Mieszkanie z teściami zaczęło się mniej więcej rok po moim ślubie. Zaczęło się od tego, że mój teść, który do tej pory był zdrowy, nagle zmarł. Moja teściowa poczuła się niepewnie co do przyszłości i poprosiła mojego męża, aby z nami zamieszkał.
Zgodziliśmy się zamieszkać razem w zamian za to, że ona zajmie się obowiązkami domowymi. Początkowo teściowa była zadowolona z naszego wspólnego mieszkania. Miałam nadzieję, że będziemy się dobrze dogadywać, ale myliłam się. Dwa miesiące później zaczęła mnie całkowicie ignorować, być może niezadowolona z tego, że nie pomagam w pracach domowych. Wkrótce moja szwagierka, Diane, również zaczęła mnie ignorować. Nie miałem nic przeciwko byciu ignorowanym, ale trudnym aspektem mojej teściowej była jej tendencja do angażowania innych. Nie tylko Diane, moja szwagierka, dowiedziała się o tym, ale nawet sąsiedzi i krewni zostali poinformowani, że moja synowa zostaje w domu, ale mówi, że pracuje, pozostawiając wszystkie prace domowe mnie. Jeśli odezwę się choćby słowem, odpiera to po stokroć, więc po prostu ją ignoruję. Co gorsza, moja teściowa sugerowała innym, ty też lepiej z nią nie rozmawiaj. To będzie kłopotliwe. W rezultacie ludzie wokół domu teściów zaczęli dawać mi tylko chłodne odpowiedzi na moje pozdrowienia. Czułam się odizolowana i było mi bardzo ciężko. Pomimo moich próśb o zaprzestanie rozpowszechniania dziwnych plotek, moje słowa zostały całkowicie zignorowane. Chociaż postawa mojej teściowej nieco złagodniała, gdy moja córka, Tracy, urodziła się dwa lata po tym, jak zaczęliśmy razem mieszkać, jej ogólne nastawienie do mnie prawie się nie zmieniło. Jednak bardzo lubiła Tracy, a jej pomoc w pracach domowych i opiece nad dziećmi była ogromną ulgą. Gdy moja praca stała się bardziej zajęta. W tym samym czasie poboczny biznes mojego męża Kente zaczął się chwiać i wydawało się, że nie jest on w stanie dostosować się do zmian na rynku marketingu afiliacyjnego. Zwrócił się do mnie, mówiąc: Sara, czy możesz nieco zwiększyć swój wkład w miesięczne wydatki? Zgodziłam się, stwierdzając, że liczba moich konsultacji rośnie. A nowe metody, które wdrożyłam, działały dobrze. Pomimo mojej gotowości do współpracy nad sposobami zwiększenia sprzedaży, Kent nalegał, aby zająć się tym samodzielnie, mówiąc: myślę, że spróbuję tego sam. Naprawdę mi przykro. Od początku naszego małżeństwa uzgodniliśmy, że Kent będzie zarządzał domowymi finansami. Początkowo moje dochody były niskie, więc pozwolił mi wnieść większy wkład. Gdy moja sprzedaż wzrosła. Przekazywałam Kentowi pieniądze na podstawie moich miesięcznych zarobków, a on przekazywał stałą kwotę na wydatki na życie i gotówkę. Początkowo mogłem wpłacić tylko sto dolarów amerykańskich, ale teraz mogłem przelać do tysiąca dolarów amerykańskich, choć nie co miesiąc. Mogłem wpłacić więcej, jeśli sięgnąłem do oszczędności. Wiedziałem, że Kent boryka się ze swoim dodatkowym biznesem, ale jego duma nie pozwoliła mu się ze mną skonsultować. Zaczął spędzać więcej czasu w Caves po pracy, wracając do domu coraz później. Kiedy Tracy miała około pięciu lat, Diane wyszła za mąż i wyprowadziła się.
Ponieważ mieszkała w pobliżu, często przyprowadzała swojego syna Rickiego do naszego domu w ciągu dnia. Kiedy Ricky skończył roczek, Diane wyraziła zamiar rozpoczęcia pracy w niepełnym wymiarze godzin. Moja teściowa chętnie zaoferowała, że zaopiekuje się nim do wieczora. Diane była wdzięczna, mówiąc: Dziękuję. Jestem taka szczęśliwa. Jednak gdy moja teściowa zaczęła opiekować się Rickim w domu, bardzo polubiła swojego wnuka i zaczęła być chłodna w stosunku do Tracy. Kiedy się kłócili, moja teściowa beształa Tracy, porównując ją niekorzystnie do Rickiego. Z czasem Tracy zaczęła bawić się blisko mnie i zaczęła nie lubić zachowania mojej teściowej. Odezwałam się, mówiąc, porozmawiaj z matką. Tracy i Ricky są jej wnukami. Powinna traktować ich tak samo. Tracy jest już starszą siostrą w szkole podstawowej. Jednak uwaga mojej teściowej zmieniła się i podeszła do mnie, mówiąc, sytuacja w firmie jest teraz trudna. Możemy nie dostać premii, więc czy mógłbyś wnieść nieco większy wkład? Pomimo wyzwań, przyciąganie klientów na moim blogu okazało się sukcesem, a ja zacząłem otrzymywać więcej konsultacji jako konsultant, zarabiając znacznie więcej niż jako wróżbita. Kiedy Kent poprosił o dodatkowe wsparcie finansowe, odpowiedziałam, już teraz wpłacam dwa tysiące dolarów miesięcznie. Czy to nie wystarczy? Tak, wstydzę się powiedzieć, ale moja pensja spadła, a działalność poboczna nie idzie dobrze. Nie bądź skryty. Jesteśmy parą. Powinniśmy się wspierać w trudnych chwilach. Naprawdę mi wstyd. Dziękuję. Później kwota, którą wpłacałem, stopniowo rosła, aż w końcu przekazywałem Kentowi cztery tysiące dolarów miesięcznie, wciąż nie chcąc ranić jego dumy. Pozwoliłem Kentowi nadal zarządzać finansami. Kiedy Tracy była w szóstej klasie, Diane wróciła do domu z Rickim. Wygląda na to, że Diane rozwiodła się z powodu swojej niewierności, ale nie znam szczegółów. W tym czasie Tracy mogła już pomagać w domu, więc obowiązki domowe zostały podzielone między każdą rodzinę, ignorowane przez moją teściową, a Diane kontynuowała, ale już mi to nie przeszkadzało. Szkoda, że nie mogłam dać Tracy jej własnego pokoju, kiedy zaczęła chodzić do gimnazjum, ponieważ powrót Diane oznaczał, że zabrakło nam pokoi. Pewnego wieczoru, podczas dyskusji o tym, do której szkoły korepetycji Tracy powinna uczęszczać w gimnazjum, Diane nagle powiedziała, hej, korepetycje są drogie. Dlaczego Tracy nie uczy się sama? Czy mogłabyś przestać robić takie komentarze, płacę za korepetycje, więc to nie twoja sprawa, ile płaci Sara. Niemożliwe. Ty nic nie zarabiasz. Kent powiedział, że cię wspiera. Jesteś tylko pijawką, prawda? Haha. Wyszłaś za niego, bo ma pieniądze, prawda?
Dokładnie. Kent powiedział mi, żebym nie mówiła źle o Sarze, która może się odwrócić, ale to po prostu bezwstydne. Mój umysł był pełen pytań. Co to oznacza? Co Kent mówił swojej matce i innym, to Kent wspiera finansowo ten dom. Najwyższy czas położyć kres stylowi życia pasożyta. Szkoda mi Tracy, ale jeśli zapłacimy za jej korepetycje, nie będziemy w stanie zapłacić mojego odszkodowania. Nie będziemy w stanie zapłacić. Chcesz powiedzieć, że nasz dom zapłaci za twoje odszkodowanie, Diane? Kent powiedział, że za to zapłaci. Powinieneś wydać swoje pieniądze na Rickiego. Zaczęłam rozumieć oszustwo i poczułam, jak wzbiera we mnie złość. Mój mąż zawsze zarządzał naszymi domowymi finansami, a teściowa zajmowała się obowiązkami domowymi i opieką nad dziećmi, dopóki Tracy nie dorosła. Myślałam więc, że wiedzą, że ja również przyczyniałam się do wydatków domowych. Czy Kent ponosi wszystkie wydatki związane z tym domem, w tym koszty utrzymania i odszkodowanie, które ma płacić Diane? Bądź cicho. To naturalne dla rodziny. Jesteś tu jedyną osobą z zewnątrz, niespokrewnioną, a mimo to zachowujesz się tak, jakby mieszkanie tutaj było twoim prawem. Naprawdę mnie to złości. Ja też wpłacam pieniądze. Nie odzywaj się. To, co wpłacasz, ledwo wystarcza na twoje własne wydatki na jedzenie. Nie masz prawie żadnych dochodów, a mimo to jesteś taka arogancka. Czułem, jak moje ciało drży ze złości. Z boku widziałem Tracy, która wyglądała, jakby miała się rozpłakać. Wiedziałem, że Kent ma dużo dumy, ale nigdy nie sądziłem, że będzie aż tak źle. Oczywiście na początku Kent pokrywał koszty utrzymania i kieszonkowe mojej teściowej i Diane. Ale ja również zaczęłam dokładać się do tego i teraz żyliśmy z moich dochodów. Musiałam porządnie porozmawiać z Kentem. Około północy Kent wrócił do domu. Był pijany i wydawał się wesoły. Możemy porozmawiać? Nie wiedziałem, że nie dostajesz żadnych pieniędzy od matki i Diane. Powiedzieli, że pokrywasz wszystkie wydatki związane z tym domem. Hmm, co do tego. Mój błąd. To kwestia męskiej dumy, wiesz? Kiedy zaczęliśmy mieszkać razem, płaciłem za wszystko. Nie było odpowiedniego momentu, aby powiedzieć, że ty też płacisz, a przed rodziną pozwól mi być najstarszym synem. Proszę. Kent, lekkim tonem jak w skeczu komediowym, rozłożył ręce. No właśnie. W tę sobotę jadę na Conana.
Nie będzie mnie przez tydzień. Uważasz na siebie, Conan. Dlaczego zostałem zaproszony na seminarium w Conan przez przyjaciela, z którym prowadzę poboczny biznes? Zamierzam odnieść sukces, więc kibicuj mi, Sara. Cóż, idę spać. Do zobaczenia jutro. Mój mąż położył się na macie w wesołym nastroju i wkrótce zaczął chrapać. Moja złość nie chciała ustąpić, ale ostatnio, kiedy Kent wracał późno do domu, nie rozmawialiśmy zbyt wiele i nie miałam o tym pojęcia. Myślałam, że żartuje po pijaku, ale w weekend podczas nieobecności Kente naprawdę wyszedł z dużą walizką. Miałem swobodę korzystania z samochodu, więc postanowiłem zabrać Tracy z powrotem do domu moich rodziców. Następnego dnia czekało nas szokujące wydarzenie. Mamo, co to jest? Kiedy Tracy i ja wróciłyśmy z domu moich rodziców, przed wejściem leżały stosy worków na śmieci. Po bliższym przyjrzeniu się, worki te zawierały rzeczy moje i Tracy, niedbale zapakowane jak prawdziwe śmieci. Co to jest? Dlaczego to się dzieje? Nie rozumiem. Tracy, płacząc, wyciągnęła z torby swojego ukochanego pluszaka i przytuliła go, a ja wściekły ruszyłem w stronę wejścia. Czy zamek się zmienił? Wyglądało na to, że zamki zostały zmienione, gdy nas nie było. To musiała być robota mojej teściowej i szwagierki, Diane. Zadzwoniłem do drzwi i zapukałem kilka razy. Ale nikt nie wyszedł. Co to jest? Czy to nie straszne? Po bliższym przyjrzeniu się na jednym z worków na śmieci widniał napis: pasożyty znikają, nigdy nie wracają. Poczułem przypływ gniewu z głębi serca. Prawdziwymi pasożytami jesteście wy. Nie mogłam powstrzymać się od przekleństwa. To było najgorsze traktowanie, jakiego doświadczyłam od teściów w ciągu piętnastu lat. Nie tylko mnie, ale także moją córkę. W końcu straciłam cierpliwość do kipiącego gniewu. Załadowałem bagaże do samochodu i wróciliśmy do domu moich rodziców. Nigdy więcej nie wrócę do tego domu. Kiedy wróciliśmy do domu moich rodziców, byli zszokowani. Nie powiedziałam im o ignorowaniu przez teściów, kwestiach finansowych, a przede wszystkim o ich stosunku do Tracy. Nie chciałem ich martwić, powiedzieli moi rodzice. Nie ma potrzeby wracać do tego domu. Powinnaś domagać się od nich odszkodowania. Płakali ze złości i kazali mi zostać z nimi. Słowa mojej matki. Naprawdę było ci ciężko sprawiły, że i ja się rozpłakałam. W rzeczywistości starałam się jak mogłam przez cały ten czas. Wystarczy. W końcu zdecydowałem się skonfrontować z moimi uczuciami podczas pobytu w domu rodziców. Skontaktowałam się z przyjaciółką, która przedstawiła mnie Kentowi. Była powiązana z przyjaciółmi Kente. Dobrze się czujesz? Chcę cię o coś zapytać. Czy wiesz, czy przyjaciele Kente są obecnie w Conan?
To słynne seminarium dla przedsiębiorców, prawda? Zostałem zaproszony, ale nie byłem zainteresowany, więc odmówiłem. Kent nie poszedł, prawda? Tak, zgadza się. Przy okazji słyszałem, że Kent rzucił pracę i teraz prowadzi firmę ze swoją żoną. Musicie być ze sobą blisko. Ach, tak, to prawda. Nonszalancko odpowiedziałem i natychmiast się rozłączyłem. Po tym, jak zadzwoniłem do firmy Kente, okazało się, że to, co powiedział mój przyjaciel, było prawdą i ku mojemu zaskoczeniu Kent rzucił pracę dwa lata temu. Oznaczało to, że przez ostatnie dwa lata pokrywałem prawie wszystkie koszty utrzymania moich teściów. Patrząc wstecz na te lata, nagle zrobiło mi się pusto. Tydzień później otrzymałam wyluzowaną wiadomość od Kente, że wrócił do Stanów Zjednoczonych. Po ciągłym ignorowaniu go przestałam się do niego odzywać. Musiał usłyszeć wiadomości w domu. Spodziewając się uporczywego kontaktu ze strony Kente, wynająłem detektywa, by go zbadał. Dochodzenie wykazało, że Kent, ubrany rano w garnitur, spędzał popołudnia na hazardzie, a wieczory w domu kobiety. Poprosiłem więc o zbadanie również jego niewierności. Trzy tygodnie później Kent zadzwonił do mnie. Musiało to być blisko wypłaty jego byłej firmy, a on panikował. Sara, przepraszam, że nie mogłem się z tobą skontaktować. Przepraszam za to, co zrobiła moja rodzina. Słyszałem, że cię wyrzucili i zastanawiałem się, dlaczego do tego doszło. Naprawdę, czy powiedziałaś prawdę swojej matce i Diane? Kent szybko zmienił temat i powiedział coś niewiarygodnego. Opuśćmy ten dom i zamieszkajmy w nowym, tylko we trójkę. Zerwę więzi z tymi, którzy cię lekceważą, Sara. Jestem gotów porzucić moją matkę i Diane, więc proszę, wróć. Naprawdę zrywasz więzi z matką i Diane. Czy Kent planował łatwo je odrzucić po tym, jak uzależnił je od siebie? Byłem rozczarowany Kentem i jego egocentrycznymi działaniami, więc powiedziałem mu: na razie wracam, więc zostaw drzwi otwarte. Kent wydawał się spóźniony na moją wiadomość. Kilka dni później wróciłem z Tracy do domu moich teściów. Kent, jego matka i Diane tam byli, ale Rickiego nigdzie nie było widać. Ulżyło mi, że Ricky nie musiał być świadkiem brzydkich kłótni dorosłych. Kiedy Kent zrobił kilka uwag, zignorowałam niezadowoloną parę i wyjęłam z torby formularz rozwodowy. Stanąłem twarzą w twarz z zaskoczonym Kentem. Słyszałem, że rzuciłeś pracę, nie mówiąc mi o tym. Skoro podobno razem prowadzimy firmę, czy to oznacza, że te cztery tysiące dolarów, które przelewałam co miesiąc, były w rzeczywistości twoją pensją? Kent próbował się usprawiedliwić. Nie, to nie tak. Mówiłem ci, że firma ma kłopoty, prawda, więc zdecydowałem się odejść.
Zanim zostanę zwolniony. Carly, słyszałem, że odeszłaś dwa lata temu, prawda? Dzwoniłem do twojej firmy i nadal nie zbankrutowała. Kent zamilkł. Naciskałem dalej. Przy okazji, jaką rolę odgrywasz w naszym wspólnym zarządzaniu firmą? Jesteś księgowym, a Kent stawał się coraz bardziej niespokojny i zaczął się pocić. Kent utrzymuje całą rodzinę, prawda, mamo? Rzucił pracę, jego poboczny biznes nie idzie dobrze, a mimo to tajemnicą pozostaje, skąd pochodzą pieniądze. Odchodzę, ale proszę o dalsze wsparcie finansowe od Kente. Twarze mojej teściowej i Diane stały się blade i popielate. Ale tamtego dnia przez telefon płakałeś i błagałeś, by ratować tylko siebie, mówiąc, że zerwiesz więzi z matką i siostrą. Haha, ale tak się nie stanie. Tutaj również odrzucam Kentę. Co masz na myśli? Nie rozumiem. Kent nie chodził do pracy. To kłamstwo. Wyjeżdża w garniturze, a Sara utrzymywała dom. To prawda. Sara płaci za wszystko od lat. Jestem teraz bezrobotny i nie prowadzę żadnej dodatkowej działalności. Będziemy mieli ciężkie życie, bo wyrzuciliście Sarę. Mogliśmy mieć łatwe życie bez pracy. Gdybyście nie zrobili niczego niepotrzebnego. Co przez to rozumiesz? Planowałeś nas porzucić, prawda? Odpowiedź Kente rozpaliła wściekłość mojej teściowej i Diane. Gdy cała trójka wywołała zamieszanie, Tracy i ja zaczęliśmy działać. Przyszedłem zabrać kilka zapomnianych przedmiotów. Wzięłam robota sprzątającego kupionego w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, drogą mikrofalówkę odparowaną przez moją teściową i urządzenie kosmetyczne, które Diane dostała od Kente. Czekaj, to moje. To jest moje, ponieważ kupiłam to za moje pieniądze, albo możesz mi za to zwrócić, zapewniłam stanowczo. Diane zamilkła na moje słowa. Następnie poszukałem i zebrałem swoje rzeczy z ich pokoi. Rzeczy, które wyłożyli, nie obejmowały moich drogich markowych torebek i akcesoriów. Dlaczego to też zabierasz? To jest moje, zaprotestowała Diane. Zignorowałem ich skargi i słodką gadkę. W końcu rzuciłam bombę na Kentę. Och. Zapomniałem. Planuję też zażądać odszkodowania od twojej kochanki, Mary. Powiedz jej, że nie ma sensu uciekać. Co? Skąd o niej wiesz? Wiem, że niedawno pojechałeś z Mary na Conan. Dobrze dla ciebie, prawda? Jąkał się Kent. Oczywiście. Mam wszystkie dowody na ten romans, więc nie da się od tego uciec. Nie ma mowy. Oszukiwałeś mnie i dobrze się bawiłeś przez ostatnie dwa lata, wykrzyknął Kent z niedowierzaniem. Będę domagał się odszkodowania za romans, alimentów na Tracy, a także potajemnie płaciłeś odszkodowanie Diane.
Tego też będę się domagał. Gdy szykowałam się do wyjścia, moja teściowa i Diane desperacko próbowały mnie powstrzymać. Myliłam się, Sara. Przepraszam. Po prostu uwierzyłyśmy w to, co powiedział Kent. Nie możemy bez ciebie żyć. Zrobimy wszystko. Proszę, pomóż nam. Nie mogę ci zwrócić odszkodowania, błagała ze łzami w oczach moja teściowa. Ja też przepraszam. Przepraszam za wszystko. Wybaczysz nam, prawda? Diane dodała drżącym głosem. Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu z ich głupich min. W końcu zdali sobie sprawę, kto wspierał ich styl życia, zbyt późno zdając sobie sprawę, że ich wsparcie niezwiązane z krwią zniknęło. Zignorujmy tych ludzi, mamo. Wracajmy do domu, powiedziałam stanowczo. Tak, to prawda. Kent, wkrótce usłyszysz od prawnika. Proszę, zajmij się tym. Zostawiając za sobą przygnębionego Kentę, wróciliśmy do domu z zebranymi przedmiotami. Później mój rozwód z Kentem został sfinalizowany i zażądałam odszkodowania za pośrednictwem prawnika. Otrzymałem liczne przeprosiny i prośby o pojednanie od mojej teściowej i Diane, ale zignorowałem je wszystkie. Co zaskakujące, po ojcu Kente pozostało jeszcze trochę spadku. Fakt, że żyli z moich pieniędzy, nie korzystając z własnych, ponownie mnie rozgniewał. Jednak spadek nie wystarczył na rekompensatę i ostatecznie musieli sprzedać dom, aby dokonać płatności ryczałtowej. Oczywiście obejmowało to odszkodowanie, które płaciłem za Diane. Po sprzedaży domu nie wiem, co stało się z rodziną Kente. Mam nadzieję, że Kent będzie w stanie zadbać o swoją rodzinę, ale ostatecznie to on wybierze swoją drogę. Zażądałem również odszkodowania od kochanki Kente, co doprowadziło do nieoczekiwanych rewelacji. Za pośrednictwem prawnika poinformowałem ją, że Kent był bezrobotny, a ja utrzymywałem rodzinę. Kent oszukał ją, twierdząc, że jest przedsiębiorcą z udanym biznesem. Ostatecznie rozstali się po kłótni. Tracy i ja przeprowadziliśmy się do mieszkania i byłem w stanie zapewnić jej pokój, o którym marzyła. Nie uważam, że moje piętnaście lat poszło na marne, ale czasami zastanawiam się, czy nie powinienem był podjąć decyzji, gdy zacząłem być ignorowany. Teraz cieszę się, że mój dom jest spokojnym miejscem.